Jestem w lasku z Sabim. On sobie gdzieś pobiegł, a ja to po prostu niucham. Piękny zapach. To jest chyba czeremcha. Pełno jej tutaj w lesie jest. Pełno jej rośnie w lesie. Pełno. Teraz akurat słonko wyszło, to pewnie nie będzie widać. Pięknie pachnie. Normalnie w tym lasku jest wysyp czeremchy. O ile to jest czeremcha, ja to nazywam czeremcha, ale podejrzewam, że to jest ta. No gigantyczne, gigantyczne. Ups, ej, gigantyczne. Pięknie rośnie. Takie, takie krzewy tutaj rosną po, po bokach, jak się idzie w lasku. To jest chyba czeremcha. Prawda? Czy to jest czeremcha? Jest tego tutaj pełno. Ale tutaj nie rośnie. Tam dalej też pełno tego jest, ale tu jedynie co jest rozwinięte. Czeremcha, tak? Na pewno. No bo co by tu w lesie mogło rosnąć takiego? No, dobrze. O, o Sabunia, już idę! Już idę, Nunusia! Już idę! Już idę! Już. Mm, kolejne leśne fiołki. Już idę, Niunia, już. No. Dobrze. Sabi gdzieś tam wchodzi w chaszcze. No. O! I tu jeszcze coś tak pięknie kwitnie. Co tu takiego? Ale tego tu jest pełno. Ale tego tu jest pełno. To dopiero będzie kwitło. Nawet nie wiem, czy nie przykryłam teraz głośnika.
Ale tego pełno. Ale tego pełno. Co to jest? No. Dobrze, idę, bo mi Sabbi ucieknie. Idę dalej sobie. Dobrze, idę szukać Sabiego. Albo on mnie będzie szukać. <laughs> No. To na razie. Bye. Pożegnałam się, ale idąc dalej, taki zapach przepiękny. Au, au. Bo mnie, co tu jest? O, dzika malina i dotyka mojego kardiganu. Mi popsuje włóczkę. Zobaczcie. Ależ to pięknie pachnie. Ależ to pięknie. Właśnie z dalsza już poczułam. Właśnie się już pożegnałam z wami, ale no niestety, no muszę wam to pokazać. O, to jest ta czeremcha, tak, to jest ta czeremcha, to jest więcej słonka i już pięknie kwitnie. O, ale pięknie pachnie. No. Dzika jeżyna. Ja, to jest czeremcha. Mm. To jest czeremcha. Może mi się uda znaleźć, bo tak samo w tym lasku jest, o, jak to się mówi? Biała. Zapomniałam, jak sobie przypomnę, to się odezwę. O, to oczywiście drzewo zwalone. Drzewo zwalone, ale pięknie, pięknie słychać ptaszka śpiewającego. I powiem wam, że pełno tu jest tej czeremchy, pełno. Pachnie. I co wspominałam, że tutaj tak samo rośnie biała morwa. Biała morwa i to się pięknie śpiewa. <laughs> Biała morwa i czarna morwa. Także za niedługo będą zbiory. O, kolejne, kolejne kwiatki będą czeremchy. Dobrze, idę dalej, bo... O, oj. Idę dalej sobie.